Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jan Szczurek. In vitro. Pragnienia zygoty. Zaczynając życie, pragnę, pomyślałem, bić się o szczęście moje. Żem taki, wielu przyznaje, zostałem. Pragnę kochać, światem oddychać. Boże, powiedz, grzech pragnąć? Żyć tak jak wszyscy, dalecy w mym sercu i bliscy, bo życie to słowo już piękne. Rankiem być pragnę rosą wieczorem i ptaków na niebie taborem. Pragnę być parą obłoku i bystrą wodą potoku. Rozmyślam wieczorem czasem, jak być łąką, kotliną, pagórkiem zielonym czy dziką zwierzyną. Pragnę być czerwonym makiem, kwitnącym rododendronów krzakiem, mgiełką o brzasku w kotlinie, ścieżką w zielonej świerczynie. Wśród moich tych pragnień patosu chciałbym być cząstką kosmosu lub tylko gwiazdą jedyną, może piekieł ciężką kurtyną. Rzucę tych pragnień orężem i jedno lub dwa z nich zostawię. Bądź żoną dla mnie, kochana. Będę dla ciebie kochanym mężem. Czytał Bogdan Dmowski.